Pochwal się swoim talentem i zdobądź za to nagrodę? W MultiDO Challenge wszystko jest możliwe. Po raz kolejny przekonacie się o tym sami. No to jedziemy. Wow, jak tu wszystkiego dużo. Wiem, że wam się to podoba, ale to, co wam pokażę, spodoba się jeszcze bardziej. Zupełnie nowy iPhone. Wygląda fajnie, prawda? Jeszcze jak! Chciałabym taki mieć. Wspaniale! Każda ma szansę go zdobyć. Postawię tu iPhone'a dla większej motywacji. Jak on fajnie wygląda. Zgadzam się, Suzy. Czas start. Życzę wam powodzenia. Zaczynajcie.
Here we go!
Muszę się spieszyć, bo ktoś inny może dostać iPhone'a. Najpierw wybiorę odpowiedni kolor. To nie to... A może czarny? No nie wiem, jakoś ponuro.
Yeah!
Mam rozwiązanie. Trzeba wziąć zwykłe jabłko i ugryźć je z jednej strony. Właśnie tak. Teraz to przypomina logo, którego szukam. Po prostu to odrysuję i w połowie gotowe. Najważniejsze to nie spieszyć się. Linie muszą być równe. Kurczę, to jakoś mało przypomina jabłko. Dobra, spróbuję to naprawić. Dodam kontury. No, jest o wiele lepiej. A teraz dorysuję aparat. Teraz jest nie do odróżnienia od oryginału. Nie sądziłam, że rysowanie iPhone'a jest takie trudne. Każdy coś ma, ja jestem w rozsypce. Może jeśli dodam logo, to będzie inaczej? Wygląda trochę lepiej, ale nadal nie jest to arcydzieło. Wow, co ma Lili? To nic szczególnego, prawie się nie starałam. Chociaż wyszło naprawdę dobrze. Uważam, że to świetny rysunek. Muszę go tylko trochę poprawić. Z aparatem wygląda jeszcze lepiej. Dodam jeszcze kilka szczegółów i będzie super. Boże, jestem taka utalentowana. Wow, co za podobieństwo. To nic takiego. Stać mnie na więcej. Prawie zapomniałam o logo. Czas to naprawić. Teraz mój rysunek jest idealny. Miło to słyszeć. Chcę zobaczyć wasze prace. Moja jest całkowicie skończona. No, no, co my tu mamy? Super, prawda? No, nie mogę się z tobą zgodzić. Zobaczmy, co mają inni. Emma, twoja praca mi się w ogóle nie podoba. Moją jedyną nadzieją jest Lily.
Mówiłam, że mam arcydzieło. Brawo! To zwycięstwo! I to zasłużone. Lili, gratulacje. Zupełnie nowy iPhone trafia do ciebie. Dziękuję. Pozwól nam na niego chociaż spojrzeć. Jeszcze czego? Jeszcze go poplamicie. Co to jest? Chyba mój telefon się topi. Ojej, to czekolada! Rozumiem, jest zrobiony z czekolady. No to ja sobie pójdę. Czekoladowy telefon jest jeszcze lepszy niż prawdziwy. Mogę go zjeść. Ej, dlaczego tak na mnie patrzycie? Nie poczęstuję was. Chciwuska. Nie szkodzi. Wiem, jak dać jej nauczkę. Co tam masz, Emma? Suszarkę do włosów. Zaraz roztopimy telefon Lili. Dlaczego to robisz, Emma? To nie fair. Następnym razem się podzielisz. Dla mnie to wciąż jest dobre. Przedstawiam wam waszą nagrodę. To pyszna czekoladowa fontanna. Wygląda naprawdę fajnie, zawsze o niej marzyłam. Teraz jest okazja jej spróbować. Ale żeby to zrobić, trzeba wykonać piękny rysunek. Będziecie musiały pracować bez rąk. Mam nadzieję, że dacie radę. Okej, można odmierzać czas. Powodzenia. Tak trudno jest ustawić zegar ustami. No dobra, użyję rąk, bo mogę. Rysowanie bez użycia rąk? Czy to możliwe? Nie mogę nawet wziąć do ręki flamastra. Wciąż się ode mnie odsuwa. A jak idzie pozostałym? Wow, już działają! Oczywiście nie jest łatwo malować bez rąk, ale idzie mi to całkiem nieźle. Kontury są już prawie gotowe. Muszę tylko dopracować szczegóły. Hurra, w końcu chwyciłam flamaster. O nie, co to było? Kurczę, upuściłam go. To dla mnie szansa. Jestem taka zmęczona, rysowanie ustami wykańcza. Ale nagroda mnie motywuje. Zrobiłam to! Nie wierzę! Po raz drugi spadł. Nie będę się rozpraszać. Trzeba zmienić kolor. Czekolada jest gotowa, trzeba tylko lepiej rozrysować naczynie. Dobra, nowa próba. Życzcie mi powodzenia. Fajnie, udało się. Zrobiłam to. Tylko zapomniałam zdjąć skówkę. Nie musisz się już przejmować. Czas minął. Pokażcie swoje prace. Nie wierzę, jeszcze nie zaczęłam. Przestań narzekać, Lili. Emma ma rację. Wszystkie miałyśmy równe szanse. Niestety nic ci nie wyszło. A co z Lili? Przepraszam, bardzo mi przykro. Szkoda, została tylko Emma. Wow, to jest niesamowite. Mogę ci pogratulować. Dziękuję. Ciesz się, fontanna jest twoja.
Nie, to błąd! Ja powinnam ją dostać. Spójrz prawie w oczy Lili. To się nie stało. Boże, to jest pyszne. Lili, daj spokój, przestań płakać. Mary, też się nie denerwuj. Mogę was poczęstować. Super, dziękuję. Łzy Lili zadziałały. Wyciągnijcie słomki i spróbujcie. I po co był ten cały konkurs? Nie mogłam się nie podzielić. Wow, jak dużo farb. Ciekawe, jakie są w dotyku. Aż się chce zanurzyć palec w słoiczku, żeby się przekonać. Patrzcie, dziewczyny, ja już rysuję. Dobrze wyglądam z wąsami? Jesteś taka zabawna, Emma. Zgadzam się, lubisz się wygłupiać. Nie chcę wam przeszkadzać, ale jesteśmy właśnie w trakcie challenge'u. A no tak, przepraszam. Weźcie się w garść. Mam nową nagrodę, którą warto zobaczyć. Co powiecie na popyt? Ale jest taki malutki. Dobra, dobra, żartowałem. Sprawdzałem waszą reakcję. Oto popyt dla zwycięzcy. Czy ten rozmiar wam odpowiada? Super, jest o wiele lepiej. Taki popyt każdy chce dostać. Suzy, opamiętaj się, jeszcze nie wygrałaś. Można to jednak wykorzystać. Włożyła palec prosto w farbę. To dziwne, jak mogłam się pobrudzić? Emma, to wszystko twoja sprawka. To był taki mały żart, dlaczego mnie pobrudziłaś? Postanowiłam grać według twoich zasad. Cisza! Nigdy nie zaczniemy rysować. Weźcie się w garść. Pilnuję czasu. Dobra, bierzmy się do roboty. Odpocznę przez chwilę. Mam jeszcze mały popyt. Mogę go zatrzymać. Ma rację. Muszę się skupić na pracy, jeśli chcę wygrać. Emma podsunęła mi całkiem niezły pomysł. Popyt można narysować palcem. Wychodzi całkiem dobrze. Użyję innego koloru i innego palca. Super! Farba jest idealna. O, trzeba dodać odcień zieleni. Kurczę, podpowiedziałam Suzy sposób na wygraną. Chociaż dlaczego nie użyć podobnej broni? Potrafię rysować wszystkimi palcami naraz. W ten sposób pójdzie mi o wiele szybciej. Spróbuję. Mam nadzieję, że się uda. No tak, nieźle wychodzi, bardzo podobne do popyta. A co jeśli użyję drugiej ręki? Pójdzie mi jeszcze szybciej. Super! Moja praca jest prawie skończona. Muszę się pospieszyć, jestem w tyle. Mam pomysł.
Co za miękkie ciasto. Rozwałkuję jeszcze mocniej. Super! Nie potrzebuję już wałka. Najwyższy czas dodać nadzienie. Ciekawe, gdzie się podział mój wałek? Sorry, Monika, pomyślałam, że pożyczę na trochę. Co ty sobie wyobrażasz, Lili? Emma potrzebuje twoich palców. Żałujesz mi? Wystarczy! Rysuj sama, nie jestem twoim pomocnikiem. Dobra, dobra, nie gniewaj się. Nie będę ci więcej przeszkadzać. Kurczę, papier przykleił się do wałka i podarłam go. To chyba był głupi pomysł. Lili, to jest kompletna katastrofa, przegrałaś. Przekonamy się o tym już wkrótce. Czas na pokazanie prac. Wow, jak szybko. Jestem gotowa. Ja też. Zobaczymy, zobaczymy. Suzy, twoja praca wygląda na niedokończoną. Lili, a ty co masz? O nie, nie chcę tego widzieć. Przepraszam. No i oto nasz zwycięzca. Super, wiedziałam, że dam radę. Gdzie jest mój popyt? Nie mogę się doczekać, żeby go dotknąć. Z bliska wygląda jeszcze lepiej niż z daleka. Zgadzam się z tobą, Suzy. Też mi się podoba. Emma, nie powinnaś się tak intensywnie nim bawić. Lili ma rację, opamiętaj się. Ej, słyszysz nas? Jakie miękkie guziki, uwielbiam je wciskać. Musi być jakiś sposób na przywrócenie jej do życia. Obudź się, Emma! Mam lepszy pomysł. Ej, oddaj, to mój popyt, Suzy. No, nie powiedziałabym, że ten sposób jest lepszy. Zobacz, co zrobiłaś. Przez ciebie mój popyt się rozerwał. Ale teraz obie możemy się nim bawić. O mój Boże. Fajnie jest otrzymywać prezenty, a oglądanie zabawnych, niefortunnych ujęć jest jeszcze fajniejsze. I właśnie teraz masz okazję przekonać się o tym osobiście.